Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj będzie porównanie tańszych grup od Srama z tańszą grupą Shimano, jaką jest Deore, ewentualnie SLX. Natomiast na samym początku zapowiem Wam, co będzie w kolejnym filmie dotyczącym produktów do MTB, ponieważ to, co je najbardziej odróżnia, to cage lock, czyli blokada wózka, która w Sramie jest, natomiast w Shimano jej nie ma. Nie możemy po prostu sobie wózka do czyszczenia przerzutki zablokować. Pokażę Wam w kolejnym filmie, jak za dosłownie złotówkę zrobić sobie cage lock do najnowszej serii przerzutek Shimano bez żadnej ingerencji w konstrukcję. Myślę, że dużo osób z tego chętnie skorzysta. Jak widzicie, to są rzeczy, które bardzo pomagają w pracy. Materiał nagrywam dlatego, że bardzo dużo osób na różnych forach, na YouTubie wypisuje głupoty, że Sram to jest plastikowy i łapie luzy, Shimano jest metalowe, luzów nie łapie, że Sram rdzewieje sprężyna, że w Deore wszystko rdzewieje. Ogólnie chciałbym Was uczulić, żebyście takich opinii nie czytali, nie sugerowali się, bo to najczęściej piszą ludzie, którzy albo w ogóle już nie dbają o sprzęt, albo nie mają z nim w ogóle do czynienia. Ja Wam za chwilę udowodnię, że te oba sprzęty są niemal identyczne. Pierwsze, co je łączy tak użytkowo i eksploatacyjnie, to kółeczka. Jedne i drugie mają je z tworzywa, natomiast łożyska są identyczne. W jednych i w drugich są to łożyska ślizgowe, z tą różnicą, że tutaj górne jest Shimano, przepraszam, tu górne kółeczko jest sremowskie, a dolne to kółeczko shimanowskie. Możecie też w ramach porównania zobaczyć, jak to jest już bardzo zużyte. One były założone tego samego dnia. Ich przebieg to 9000 km, więc chyba nawet w przypadku tego shimanowskiego nie jest źle. Sremowskie, mimo że jest kółeczkiem prowadzącym, dużo mniej jest zużyte. Natomiast to kółeczko będzie troszkę tańsze w zakupie, to będzie troszkę droższe. Tak jak mówię, łożyska są identyczne. Druga rzecz, która te sprzęty bardzo łączy, to waga, ponieważ ten SX jest to wersja oczywiście turystyczna, jest jeszcze SX z dodatkowym kółeczkiem do MTB, do użytku górskiego. Ten waży 349 gramów, a Deorka będzie delikatnie cięższa, waży 356. Możemy jeszcze dorzucić gram, ponieważ łożyska są nienasmarowane, są suche, dlatego się tak fajnie kręcą.
Jak je nasmarujemy, no to będą troszeczkę gorzej się kręciły. Chciałem tu zaznaczyć, że ten egzemplarz Deorki to jest Deorka OM-owa, czyli nie taka z pudełka ze sklepu, a dla montowni rowerów i ona jest właśnie 30 gramów cięższa, czy 35 gramów nawet od tego, co ma wersja pudełkowa. Czy jeszcze je coś różni? Różni je tak samo w XT, w SLX-ie nie jestem pewny, jest to wózek. Wózek, który jest zrobiony z takiej paskudnej, chropowatej, lichej stali. Tutaj też na pewno już gdzieś jakieś rysy, mimo że jest to sprzęt nowy. Tutaj jeszcze gdzieś była taka większa rysa. No ogólnie jest tych uszkodzeń na samej przerzutce sporo. Nie ma też jednego elementu, natomiast opuszczono mi cenę <clears throat> ze względu na to, nie mam pretensji. Ten element sobie dobiorę. To, co jest największą nieprawdą, to to, że SX łapie luzy. Tak jak powiedziałem, on ma w tej chwili 9000 km. Jest to, tak jak powiedziałem, turystyczna wersja i tak była używana. Była używana w gravelu. Natomiast w błocie, śniegu, deszczu nie zawsze było to perfekt wyczyszczone i na tą chwilę luz nie jest większy niż był pierwotnie od nowości. Omówienie przerzutki znajdziecie tu w zakładce i to, jak ona pracowała, jak była nowa. Jak widzicie, ten wózek to jest nawet w lepszym stanie niż ten od nowej Deorki. Natomiast tak jak mówię, to są niuanse. Jeśli chodzi o pracę tych grup, to ja bym zestawił trzy grupy po stronie Srama, SX, NX i GX. Tak samo Deore i SLX. One będą się tylko niuansami, oczywiście skoro są to niuanse, to dość ważne, ale tylko nimi się będą różniły. Natomiast nowa budowa przerzutek od Srama, od Shimano jest bardzo zbliżona do Srama i również przez to się bardzo zbliżyły pracą do przerzutek sremowskich, a wyjątkowo SX był taką przerzutką, szczególnie w tej turystycznej wersji, która miała troszeczkę zbliżyć fanów Shimano do amerykańskiej marki i ona pracą bardzo mocno przypomina właśnie Deore. Nieważne, czy to jest Deore 5100 czy 6100, ono się różni tylko wychyleniem tego elementu o 2 mm. Można to dostosować, jak ktoś ma 5100, a chce przejść na 12 biegów, też można. Ja Wam to pokazuję dlatego, że będę zmieniał tu akurat wózek.
i troszeczkę tą przerzutkę, ale też może w kolejnym odcinku opowiem. Drugą rzeczą, która bardzo różni te przerzutki, to jest sprzęgło. W Shimano pod kątem budowy jest to takie typowe sprzęgło, które po prostu włączamy i wyłączamy za pomocą dźwigienki, włączone, wyłączone. Natomiast w Sramie od lat to się odbywa w ten sposób, iż sprężyna, która jest zamontowana wewnątrz, ma kilka stopni twardości, przez co moim zdaniem w pierwszej fazie ruchu wózka działa to znacznie przyjemniej. Natomiast pod kątem budowy, skomplikowania technologicznego tu jest bardziej zaawansowane rozwiązanie. Reasumując, ja nie zauważyłem, że po 9000 km tu się jakieś luzy pojawiły. Czy przerzutka deore jest jakaś super wytrzymała? No bardzo niestety, ale to też tego sztuki, które ja widziałem, no nie pokazują. I tak samo element, który jest najbardziej newralgiczny w jej budowie, czyli ten obszar, to też jest wszystko tworzywo. To nie jest odlew, a pozostałe części to jest głównie odlew plus wózek, który jest zrobiony z odkuwki. To nie są też jakieś Bóg wie jakie materiały i myślę, że jeżeli to jest stworzone tak naprawdę do turystyki i tylko nieuczciwością producentów jest ten osprzęt wkładany do elektryków po 15 tysięcy czy innych rowerów po 8-10 tysięcy, to po prostu nie znaczy, że on powinien pracować w MTB. Do MTB jest inna wersja SX-a i ona już jest też zrobiona właśnie ze stopów. Natomiast deore jako osprzęt już przeznaczony do MTB też moim zdaniem jest świetny i się tam sprawdza. Więc tutaj nie słuchajcie absolutnie jakichś wyssanych z palca opinii. Moje zdanie prywatne jest takie, że deore będzie znacznie mniej żywotne, ale ono jest też dużo tańsze, więc coś za coś. Design jest tu rzeczą kontrowersyjną. Ja lubię sremowskie produkty, mi się podoba akurat ten wytłoczony orzeł, ale deore też moim zdaniem bardzo gustowne. No i jeżeli jest tańsze, to nie możemy oczekiwać tego samego okresu użytkowania. No, są troszkę bardziej zużywające się kółeczka. Natomiast w wersji OEM-owej, takiej dla montowni, tą przerzutkę w detalu gdzieś na OLX-ie czy jakimś sklepie internetowym możecie kupić od 120 zł. Koszt SX-a będzie od 160, 170, natomiast Deorka pudełkowa około 200 i około 280 SX. Tak naprawdę coś, co łączy obie grupy, to są manetki.
I praca tych manetek, Shimano pracuje delikatniej, Srama manetki wszystkie łącznie z SX-em za to mają mniejszy luz, przy czym SX w przypadku manetki także jest troszeczkę już podsunięty w stronę Deore, delikatniej pracuje niż inne sremowskie produkty. No i ostatnia taka rzecz, jeśli chodzi o Deore, to już mi kolega wcześniej zwrócił, mówił o tym też Janek Kiliński, obaj na to zwrócili uwagę, że Deorka ma dość duże luzy od początku. No i ja ją wziąłem do ręki, obejrzałem, mówię, kurczę, no super osprzęt, nie ma żadnego luzu. Owszem, pierwsze na co zwróciłem, to ten, na co zwróciłem uwagę, to ten paskudny wózek z naprawdę słabej stali i to lakierowanie, no to jest, to się rysuje od wszystkiego. Nie dziwię się w sumie, że ta przerzutka jest poobijana, została wysłana w folii w pudełeczku, musiała się gdzieś na magazynie poobijać. Ale nie miała tutaj nigdzie luzu, właśnie na tym elemencie. W tej chwili już ten luz jest, a była niemontowana. Dlaczego się tak stało? Dlatego, że zaciągnąłem sprzęgło, żeby zobaczyć, jak pracuje. I w momencie, jak 20 razy tak zrobiłem, to posłuchajcie. O. Słychać, że już ten luz tu jest. I to jest dokładnie na tym elemencie. To nie wiem, czy na kamerze będzie widać, ale to się przesuwa w tym miejscu. I myślę, że ten luz się będzie powiększał.